I Kamiński dostał... O kurna. Coś szczerze, że to będzie dobra gra, bo dostał ruszaną idealnie koło siebie. A mama będzie fiści więcej punktów od Setty'ego chyba w pierwszej gierce, tak mi się wydaje. Uuu, kto to jest w ogóle Phantom dwa X? Kami zrobi zajebistą grę pierwszą. Ale dużo teraz Spidermana strasznie zwastował. Dobra, jest git, ma kapmaców, nie? Żeby teraz nie padł w jakiś głupi sposób. A dwa X F N C S winner na M F Phantom? O kurna. Ogólnie strasznie dużo osób będzie grało z N A i kurna Middle Eastów i nie Middle Eastów te, ten turniej DreamHacka, nie? Dużo osób strasznie przyjechało. Strasznie już tak gry są, nawet Surge'a nie było. Tak sobie są, nie? No są dobrzy, jak wygrali dwa Z F N C na Middle Eastie. Kami ma jeszcze cztery życia w Spider-Man i dużo maca, więc to jest, wydaje mi się, minimum top pięć tego gier, giereczka. Czy top pięć wpadnie? Czy top pięć wpadnie u Big Kamiego? Top osiemnaście. Top siedemnaście. Kolejny frag. Jeszcze sześćset maców, ma to na spokojnie tutaj. Mówię, top pięć wydaje mi się może tu wpaść. pięćset drewna jeszcze ma, dwa użycia w Spider-Manie. No ale zobaczymy. Top osiem. Dobra, coachuję cię. jedenaście osób Kami w movingu masz, ja pierdzielę. Ale dobre masz F P S-y. pięćset, czterysta czterdzieści metalu. Dwie, dwa metalu ole masz. Nice, zajebiście, skrakowałeś go. Nice, nice, zajebiście, karma dead. Shiton. Cztery użycia Spider-Man, pięć, trzy, zero. Nie musi, nie musiałeś po to lecieć jak co. Masz dobre macy jeszcze. dziewięć osób w życiu.
Ja chciałem starponować, ale się nie dało.
Dobra, dobra, dobra. Nice, zajebisty rotejcik.
Dwa metal walle masz, pamiętaj. Okej, nice, top osiem. sześć minisów, jeden big. Zone do przodu idzie, trzy użycia Spider-Man jeszcze. Nice. Zajebiście. dwieście twardych i pięćset drewna masz jak co, czyli siedemset matca ogólnie, już masz sześćset. Dwa użycia Spider-Man jeszcze masz. I top siedem. Nice. trzydzieści metalu i pięćset drewna masz tylko, więc już twardych w ogóle nie masz. Nice, zajebisty frag, zajebisty high ground chyba jest free. Nie, chłopiec na high groundzie, wysoko nad tobą. Top pięć. czterysta drewna. trzydzieści dostał. Dwa metal walle masz, pamiętaj w razie czego. Na haju się biją. A, nie, nie biją, nie biją, nie biją, nie biją. Jedno użycie Spider-Man i trzysta drewna. Nice, zajebiście. Kap matca z niego, kap matca, kap matca Kamiński. Kap matca, jeden splash to jest jak co tylko. tysiąc matca masz z niego. pięćset metalu, pięćset drewna, hopie, pięćdziesiąt cegły. I cztery metal walle, i top cztery. Góra, góra. Zon idzie po części na ciebie. dziewięć użyć Spider-Man masz jeszcze w razie czego i masz bardzo dobre macy. Nice, top trzy jest. High ground i pod tobą jest chłop.
Ej, mam tak spoconą rękę, że to jest chuj.
Nice, jeszcze jeden metal wall ci został. Nice. siedemset maca masz jak co jeszcze. Możesz próbować nawet haja, kurna, build fightcik jak chcesz. A i masz trzydzieści pięć H P jak coś, same miejsce do leczenia. pięćset maca. Jeden metal wall jak coś jeszcze został. dwieście drewna, dwieście drewna, biją się na high groundzie. Nice, zabiłeś, jeden na jeden, jeden na jeden. dwieście drewna, dwieście drewna masz. On nie podniósł z niego maca, możesz mieć nawet lepsze macy. Nie ma maców, nie ma maców, nie ma maców. Nie, chyba ma jeszcze. Trzy buildy masz, dwa buildy. Dwa buildy. Jeden metal wall w razie czego.
Fula miał.
Aj! On maca już też nie mam. Tak, znamy mapy, znamy Meran, znamy Eomzo, znam też jest chyba z N A. Tundra Veno znamy, Klemes znamy, Uducini średnio, Szmeki znam, Kami znam, Gabik znam, Czapik znam, Rifla znam, Paco też kwal znamy, Tyson znamy, Malibuka znamy, Wadala znamy, Wiko znamy, Lowkey znam, Flixi znam, Swizzy znam, Bad Sniper znam, tego nie znam, Revsgar znam, Normal znam, Kylie znam, Pinku znam, dwudziesty siódmy, Swifty dwudziesty ósmy też znam, Zandy i trzydzieści Hydrop.
Anas trzydzieste pierwsze! Uuu. Anas, Anas. Kto potem? Skojuden z Parebow. Adone, Moneymaker też trzydzieste siódme. Rezon. Paco Qualtak, Andilex. Hijoy, niestety Sedi czterdzieste ósme też. Nie pykła las gra. Jaka rotacja, dwanaście special miał, ty. Ale free. Rotacja też free. Kamatsa. Above. Na razie streamu nie puszczam. O kurna, ale gatekeepa dostał od chłopa. dwadzieścia dziewięć, jeszcze pod nim Marko tutaj wyrotował. Nice, kolejna rotacja z Spiderkiem, bardzo ładnie. Pięknie. pięć, dwa, dwa i pół. To dwadzieścia siedem, znowu Marko tutaj widzę. O! Ale chłop wbite mu robi do boksa, czyli bomba, mordo. O, to jeszcze widzę orb. O! jeden H P, Iwo. pięćset drewna, sto dwieście pięćdziesiąt metalu. Się dostaje, to jest w topce. Nice! Jezu, jaki lód tu jest jeszcze. Szkoda, że nie da rady tego przeharpunować. Top siedemnaście. Tam dalej jest na hali, no jest nadal, no. Choć to też prawda. U. Top dziesięć, oj, tutaj widzieliśmy już motora late game. dwieście maców. Blik, blik, blik! Dobrze. Metal.
Ciekawe jak tej pompy właśnie Setty tutaj nie trafił, bo motora tak samo była, u, u mnie to było jakby normalnie pompę trafił, ciekawe jak on tego nie trafił. U mnie dosłownie chłop dostał idealnie hit, nie? To jest dobre. O! Nice. Mamy ruszaną widzowie, kochani. O, ale Setty leci wysoko, Jezusku. Nord będzie przecież zabija. dwadzieścia jeden Iwo. trzysta osiemdziesiąt punktów, nie, kurwa. O. Jak Paco, Paco dostał się, a P K R będzie musiał się jutro dostać. Ogólnie z Polski jedyny kto się nie dostał na budowanie to jest P K R tylko. A Paco, Setty i P K R się jeszcze na no build dostali, nie dostali, tylko Kami się dostał. Więc Pa- P K R musi na no builda i na builda się zakwalifikować, a Setty musi na no builda z Paco tylko się dostać. Jeszcze, więc no. Top osiemnaście. Paco w pierwszym miejscu się dostał. Pa, leci li, Ritek jeszcze high grade, nie? Setty. Top osiemnaście, Iwo. Top siedemnaście. No chyba będzie Ritek high ground. A to Nebs na high groundzie, zoba. O kurna. Nebs versus Setty. Teraz tyle Nebs ma punktów. Nebs się w ogóle dostanie? trzysta trzydzieści osiem też kol. Bitwa Haja. Setty size trzysta osiemdziesiąt pięć punktów. A to Nepsior. Ej, czyli każdy z B R się w sumie dostał, co na DreamHacka pojechali, nie? Na builda. Neps się dostał, Kami się dostał, Rifle się dostali. Każdy się dostał. Zobaczymy, jak w finałach pójdzie każdemu. Będzie czterysta punktów Iwo?
No i kraka ma. sześć buildów. trzy osiem dziewięć SETTY.